Cześć, witam wszystkich ponownie ze sklepu zoologicznego Wodny Świat w Koszalinie. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o innych zwierzakach niż ryby, a mianowicie o gekonach lamparcich, które również znajdziecie w naszym sklepie. W dniu dzisiejszym, ku mojemu zdziwieniu, zauważyłem, że nasza samiczka gekona lamparciego ponownie złożyła jajeczka. Niestety zasypała całą miskę z wodą i w miseczce znalazły się dwa jajeczka. Spróbujemy je przełożyć do oddzielnego pojemnika z wermikulatem i zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Aby przełożyć jajeczka, pamiętajcie, że nie można zmienić ich położenia. Ja w tej chwili delikatnie pędzelkiem zdejmę z tych jajeczek piach, bo nie chciałbym tego piasku strząsać, obracając jajeczka do góry nogami. Nie byłoby to wskazane. Już dwu czy trzykrotnie próbowaliśmy stworzyć coś z takiego złożenia jajeczek, ale niestety jest to też proces, który wymaga troszeczkę pracy, pilnowanie temperatury i pilnowanie wilgotności. No i wówczas nam się nie udało. Podłoże jest dość mokre, ale zobaczymy. Może tym razem coś z tego będzie. Jak widzicie, jajeczka są dość duże. Dla porównania kciuk. No to zaczynamy. Samiczka oczywiście cały czas wykazuje zainteresowanie tym, co dzieje się z jej jajeczkami. Jak tylko zabrałem pędzelek, po 20-30 sekundach z powrotem zaczyna je przykrywać piaskiem. Dobrze, działam dalej sprawnie, żeby <laughs> przygotować im odpowiednie podłoże. Celem przygotowania podłoża do inkubacji jaj gekona lamparciego użyję do tego wermikulitu, akurat marka Terra Natura, wermikulit średnio gruby. Wykorzystamy pojemniczek po świerszczach. Na dwa jajeczka będzie w zupełności wystarczające. Do pojemniczka wsypuję wermikulit około 2 cm. Nie chodzi o to, żeby jajeczka były zasypane, chodzi o to, żeby to podłoże odprowadzało nam ewentualny nadmiar wilgoci.